Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie pick, oczywiście jeden z pięciu Hero, World Cup lub też ten zwykły Hero, osiemdziesiąt siedem plus. E, I co, zagramy sobie oczywiście chyba kwalifikacje, bo raczej nic ciekawego oprócz tego nie ma. E, I klasycznie sobie porozmawiamy o, o piłce nożnej, o tym, co się, o, o tym, co się wydarzyło. Mam, mam na myśli pewnych, pewnych zawodników i pewien klub, ale to później. Także co, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I lecimy z najdroższym składem za tego pika, oczywiście osiemdziesiąt sześć oceny. Niektóre karty są powtórkami, także myślę, że za darmo nam wyjdzie ten pik, także całkiem spoko. I co, paczka za dwadzieścia pięć tysięcy monet, może jakiś foderek tutaj mógłby wpaść, osiemdziesiąt cztery na przykład, albo też... O, mamy walkout, fantastycznie. Yy... Immobile osiemdziesiąt sześć, pięknie, idealnie będzie do składu, do kolejnego pika. Fantastycznie. No dobra, także to jest, moi drodzy, składzik przedostatni, skład o ocenie osiemdziesiąt pięć oceny ogólnej, także tak sobie teraz generalnie myślę, co chciałbym trafić z tego pika i myślę, że najlepszym trafem byłby Lucio w dowolnej wersji, bo oprócz tego to co, no jakiś Toure, Marchisio, Ginola, no i chyba tyle tak naprawdę, no. <laughs> Szczerze mówiąc, tak jakoś nie przychodzi mi inny do głowy. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak już będzie wszystko gotowe, także ostatni składzik i stestujemy tego potwora. I moi drodzy, ostatni skład również jest gotowy. Także oczywiście sobie klasycznie będziemy odsłaniali. Mam nadzieję, że wszystko mam dobrze ustawione. Jeśli nie, to najwyżej coś z tym zrobimy, bo mam tak trochę nierówno tych rabiotów ustawionych, ale jakoś sobie damy radę, także na spokojnie. Okej, no to moi drodzy, klasycznie pięć rabiocików ustawionych. Próbujemy w takim wypadku. Naciskam X, proszę Państwa. I zobaczmy, jak to się prezentuje. Okej, okej. Okej, jest posiadany, dobra, okej. <laughs> Miewałem lepiej zakryte karty, ale z tego co widzę mamy na pewno trzy karty e, zwykłe, jedną posiadaną, czyli to może być Alo Vairan, najprawdopodobniej to jest Alo Vairan lub Di Natale i środkowa karta, o której nie wie nikt, także... No nic, sobie na przyszłość już ustawię po prostu, żebyśmy mieli w razie czego. No to lećmy sobie w takim razie od tej pierwszej. Jest to niestety zwykła karta i to będzie dużo... W sumie nie dużo strzałów. To będzie jakiś... Jakiś Nakata albo... Nie wiem, jakiś Kaut, coś takiego. No chłopie, no oczywiście, że Nakata, no oczywiście, że Nakata. Zobaczmy, jeśli to jest World Cup... Może być jeszcze... Nie, może być jeszcze teoretycznie to może być jeszcze Brolin. No zobaczmy, czy to będzie albo Brolin, albo... Tak. To będzie Brolin, także najlep- możliwe, że najlepsza karta, ale tego jeszcze nie wiemy. Dobra, środkową kartę zostawiam, bo nie wiadomo, czy środkowa to jest, czy to jest World Cup, czy to jest zwykła. To niestety będzie zwykła karta. Dużo fizyki, dużo ob... Mm, już myślałem, że Lucio to będzie Marquez. Kurde, dobra, wiadomo, że ostatnią kartą jest Carvalho, bo już widać było Portugalia, także to już nieważne. Niech to będzie chociaż ten World Cup, co? Możemy się umówić? O Boże drogi, co za gówno. No to musi być albo Ginola, albo Marchisio, no innej, albo ewentualnie Toure, ale to już... Albo Lucio. Okej, dużo podań.
Abedi Pele! Okej. Tak kurczę pieczone, nie wiem co powiedzieć, bo ten Abedi Pele wygląda na pewno spoko, ma cztery na cztery, trochę klubów zwiedził. <laughs> Grał nawet w Torino. No dobra, no możemy go wziąć, testować, no wiadomo, nikt inny mi się nie przyda. Marqueza mi Carvalho nie chce grać, już wolę tego Pele sobie wziąć. No dobra, no. Wydaje mi się, że można było trochę lepiej trafić, ale no zobaczmy. Pele aktualnie kosztuje, no tak sto pięćdziesiąt tysięcy monet, także bez rewelacji, ale z ławeczki sobie możemy go wpuścić, bo w sumie czemu nie? No dobra, to jeszcze pik, proszę Państwa, w międzyczasie, przed tym pierwszym meczem trafmy sobie jaką, jakąś kartę fantasy, może, o, może Hero Fantasy, tak, żeby to wszystko tak ładnie połączyć. Nie? Dobra, to słuchajcie, lecimy sobie do... W sumie wiecie co, zagram sobie Division Rivals, ponieważ e, mamy już wbite trzy zwycięstwa, potrzebuję pięciu i musimy grać na takim wyższym poziomie, musimy się troszkę po, musimy się podszkolić, bo to ostatni Champions nie jestem usatysfakcjonowany, dlatego też właśnie musimy dać między innymi właśnie Abediego Pele na, e, na ławkę. No dobra, puścimy go oczywiście z ławeczki, zobaczymy jak się będzie spisywał. A na razie Liga pierwsza. Trzeba coś wygrać. No to zobaczmy, co my tu mamy. Alisson, Van Dijk, Fofana, okej. Pogba, Marchisio, który by się przydał, Alo, Vairan, Garrincha, Eusebio, Alvarez. Okej, no to zobaczmy, jak, jak to jak będzie mi szło dzisiaj w tej pierwszej lidze. I co, proszę Państwa, możemy sobie porozmawiać o paru, paru wydarzeniach sportowych związanych z niedzielą. I co, myślę, że najdziwniejsza rzecz, która się wydarzyła, to oczywiście United wygrywają, wygrywający, przegrywający siedem zero. Myślę, że mało kto się spodziewał w ogóle, że Nice. Myślę, że mało kto się w ogóle spodziewał, że United, że, że United przegra, a to dopiero siedem zero, także w ogóle to był no, dosyć mocarny szok, trzeba przyznać. Całkiem niezły wyczyn, żeby w, jedną, żeby w jednej połowie strzelić sześć bramek. Teraz dzięki temu troszkę ta walka o top cztery, czy no w sumie nie wiem, czy top cztery, w sumie o mistrzostwo, bo United jeszcze walczyło o mistrzostwo, stanie się troszkę ciekawsza. Mamy tapin, okej. Ciekaw jestem, czy ten mental Liverpoolu przeniesie się na mecz w Lidze Mistrzów z Realem. No zobaczymy w, te, zobaczymy w tym tygodniu. Eee, I też przy okazji co, Juventus zagrał mecz dzisiaj z Romą. Przegrali jeden zero. Co prawda Juventus oddał chyba piętnaście strzałów, co ciekawe. Mbappé nie trafia. Oddali piętnaście strzałów, nie strzelili żadnej bramki, co może trochę martwić. E, I oczywiście co? No Moise Kean, najgłupsza czerwona kartka, jaką widziałem w swoim życiu. Przed dziewięćdziesiątej minucie i po pięćdziesięciu sekundach dostał czerwoną kartkę za kopnięcie bodajże Manciniego, także mam, mam nadzieję, że to jest jego definitywny koniec z tym klubem, bo już nie chcę go naprawdę po prostu widzieć. Bo generalnie odnoszę wrażenie, że ładnie Kylian i znowu źle. Generalnie odnoszę wrażenie, że dało się w tym meczu jeszcze wrócić, ale już samo wejście Moise Keana na boisko dla mnie było takim, że on chyba dużo by nie zrobił. No i w sumie zrobił. Jedyne co zrobił, to zrobił czerwoną kartkę, przez co Juventus musiał być inaczej ustawiony i tak dalej. No szkoda. Skupmy się na innym meczu, na, na meczu w Lidze Europy i w, w tym, co teraz gramy. Damy sobie na boisko e, oczywiście Abediego Pele. Zamiast Jarzyny gańska siła nam pomoże. Mam nadzieję, że tak. Dobra. Abedi Pele, okej, zobaczmy, fake shot, uderzenie i to jest jeden zero, kurczę, jakie wejście, prawie tak samo dobre wejście jak Moise Kean dzisiaj na boisku, ładnie. Abedi Pele, pierwszy kontakt z piłką, mamy bramkę, nawet nie wiem, który nożny jest Pele, to jest najlepsze. Dobra, i znowu Pele, to sobie wypuścimy Zambrottę.
No Capdevila, no taki kurde, taki... W sumie czy Capde-, nie wiem, czy Capdevila mi się przydał, ale bardzo chciałbym nim zagrać w tej Fifie, bo gość jest dosłownie... On jest wszędzie, już pomimo, że jest w każdym składzie, to jest po prostu świetne. Widzicie sami, co on teraz robi, nie? Jeszcze gola mi strzeli, nie, no daj spokój. No, tego brakowało, <laughs> takich, takich wylewów. A ja w ogóle zapomniałem wspomnieć, że dałem Bremera do, do, do głównego składu zamiast Maldiniego. Ten Maldini, kurczę, nie jestem do niego przekonany w tym składzie. W sensie czasami popełnia bardzo głupie błędy. Jest dobrym obrońcą, ale popełnia czasami takie błędy, gdzie ja po prostu nie mogę mu zaufać i no, daję spróbować Bremerowi, no bo <laughs> co mi szkodzi? Nic lepszego nie mam aktualnie do, do, żeby dać do składu. Van Dijk! To jest chyba Toty Van Dijk, nie? Ja pierdzielę, nienawidzę grać przeciwko niemu. O kurde. Eusebio, Alvarez i Donnarumma. Dobra, pierwsza połowa za nami. Remis, mecz dosyć wyrównany mi się wydaje. Aczkolwiek chyba ciutkę bardziej dominowaliśmy, takie odnoszę wrażenie. Tak, siedem do czterech strzałach, no gość miał troszkę więcej expected goals, co prawda, ale niczym Juventus, więcej oddanych strzałów, ale nic z tego nie ma, także no nic. Mam nadzieję, że Abedi Pele doprowadzi nas do chwały w tym meczu i wreszcie coś wygramy. I na dół. Dobra, tutaj wybiega Lothar. Do niego podanie, Lothar Matthäus, co on zrobi? Biegnie. Ciągle biegnie. <laughs> Jest. Dobra, nie, nawet nie, nie, kombin-, nie kombinowałem z żadnymi ruletkami, z żadnymi stepoverami. Po prostu biegniesz na pałę i strzelasz. No, krótka piłka. I pyk. O, ale tam znaleziony Ashley Cole. Uderzenie. Oho. Zambo. Mm, dobra, przedpole, Abedi. Zizou. Uderzenie po krótkim. Alisson, za lekki był ten strzał. Dobra, teraz Mbappé. Krótki su...
Otóż nie.
To ty Van Dijk. Pele. Uderzenie z lewej nogi. Jest. Wiedziałem, wiedziałem, że to będzie Abedi Pele, który sprawi, że po prostu doprowadzi nas do chwały. I miałem rację, ponieważ mamy Rage Quit trzy do jednego.
Dobra,
Świetny występ. W ogóle świetny występ całego zespołu, ale najlepiej chyba zagrał właśnie Pele. A nie, Lothar Matthäus naj-, najlepsza ocena. Mamy tutaj tak, Lafont na bramce. Wow, okej. Złota obrona praktycznie cała oprócz Carvalho. Może uśpić czujność, że tak powiem, także nie będę lekceważył, skądże znowu będę nawet bardziej skupiony, bo z takimi składami zwykle jest śmieszniej. A i generalnie warto wspomnieć, że mamy aktualnie podwójny streak, także każda wygrana przybliża nas coraz bardziej do ligi elitarnej. Nie wiem w ogóle, co tam będę robił, bo ja się po ostatnim Champions nie zasługuję, żebym tam był, no ale może po prostu miałem tydzień słabości. Johan, tam jest Zizou wypuszczony, musi być szybszy, Zinedine Zidane i to będzie jeden zero. Van Dijk na szczęście nie dogonił Zidana i możemy sobie z czystym sumieniem wprowadzić, yy, Pele.
Johan, kurde, nie spalił, nie ma spalonego. Dawaj, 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 dawaj. Będzie głupie. Jest, wyszło, ale to... Ja nie powinienem tak robić, kurczę, powinienem jakiś, jakiś inny trik wymyślić przy tym wszystkim, bo jak robię ruletkę, to jest taki pięćdziesiąt pięćdziesiąt, albo wyjdzie, albo nie wyjdzie, a ja muszę mieć coś takiego pewnego. No nic, zobaczymy. Jest dwa zero, to może cieszyć, ale te ruletki trzeba będzie coś, coś wymyślić innego. Uuu, Johan. Czyżby? Powtóreczka? No spróbujmy. No! Zrobiłem trik i mi nie zrobiło. No to niezły scam. Paweł. Kurczę, kiedyś mi wyjdzie. Na pewno kiedyś mi wyjdzie. O, mamy Rage Quit. No to fajnie, to jeszcze <laughs> zrobię dla was pika i mamy Firant. Generalnie się okazało, że zamiast pika mam dla was kilka fajnych paczek, także wyszło nawet lepiej niż się spodziewałem, więc zakończmy to wszystko takim potężnym openingiem. Najpierw sobie otworzymy paczkę z zawodnikiem osiemdziesiąt plus. Może jakiś fajny foderek do kolekcji? Zobaczmy, nie ma ekranów, no nie, tego nie chcemy widzieć. Mało złota paczka rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus, jest, jest potencjał, coś tu fajnego może polecieć. No ekrany co najmniej. Anglia, napastnik, Harry Kane, mamy, ale to jest duplikat chyba niestety. Chyba Harry'ego Kane'a nie przypaliłem niestety. To jest ten problem. <laughs> Zrobiłem po prostu tak, że przypalę tego Kane'a w S B C O pod Branda, ponieważ ma on osiemdziesiąt osiem overalla, także chyba spoko deal, całkiem niezły fodder, a nie chcę tego Kane'a zwracać, bo jednak ostatnio parę kart zwróciłem, także niech ten, niech ten Brand po prostu do nas wleci. Może po prostu kiedyś się przyda pod jakąś S B C O ikonę, mam nadzieję, że tak. I co? Zakończmy jakimś fajnym, fajną kartą fantasy. Taki jest plan. osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy oceny co najmniej. W środku mamy walkout, więc okej, całkiem spoko. Polska, może Lewandowski, Wojtek Szczęsny. Nie mam go jeszcze w klubie, więc może być. Dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się oczywiście jutro. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.